Do wyborów do Parlamentu Europejskiego pozostał niecały miesiąc. Tymczasem sztaby wyborcze zajmują się przede wszystkim produkcją filmików, które mają ośmieszyć ich przeciwników. Politycy dyskutują o tym, gdzie mają się odbyć obchody rocznicy czwartego czerwca, a kandydaci zamiast swoich poglądów na Unię Europejską prezentują nam swoje torsy. To nie jest poważne traktowanie wyborców, bo my, wyborcy, potrzebujemy dziś wiedzy o Unii, potrzebujemy debaty o Europie, bo to tam zapada dzisiaj bardzo wiele dotyczących nas decyzji. W tym kontekście bardzo dobrze, że Donald Tusk wezwał liderów partyjnych list Platformy i PiSu do wspólnych debat, do debat najważniejszych polityków, bo takie debaty dają nam, wyborcom, szansę na zweryfikowanie ich kompetencji i poznanie ich poglądów. Tylko w taki sposób można poważnie potraktować wyborców, a pamiętajmy o tym, że jak wynika z badań, jest ich coraz mniej. Jeśli nie potrakt-, jeśli politycy nie potraktują ich dziś poważnie, do wyborów za miesiąc pójdzie naprawdę bardzo mało ludzi.